Siemaneczko, siemaneczko. Dzisiaj mały update przed wylotem. Cały czas dopytujecie o oko, więc jest bez zmian. Ani nie rośnie, ani nie maleje. Trochę widać tu z zewnątrz taką wypukłość, ale jest git, tak? Najważniejsze, że nie <laughs> rozwija się to. Chcę Wam dzisiaj pokazać, co nowego kupiłam dla Ari do samolotu. No bo będziemy lecieć 6 godzin. I trzeba jakoś dziecko zająć, tego półtora roczniaczka, który jest po prostu energią kosmosu. Kupiłam takie naklejki. To są naklejki żelowe, wielorazowe, żeby po prostu sobie ona je naklejała, wiecie, gdzieś tam z przodu, jak będzie przed nami ściana albo fotel, to kupiłam właśnie takie naklejki. Widziałam to u jakiejś dziewczyny na TikToku, że fajny patent właśnie dla malucha, żeby takimi naklejkami zająć dziecko. Rzecz do samolotu dla Ari, która jestem przekonana, że zajmie ją na bardzo długo. To jest nowa książeczka, taka sensoryczno-interaktywna. O Jezu, dziękuję, dziękuję. To w ogóle, słuchajcie, robi dziewczyna ręcznie i to jest jej jedyne źródło dochodu. Więc jak Was zauroczyła ta książeczka, ja Wam kiedyś już jakiś czas temu pokazywałam, taką spersonalizowaną właśnie dostałam od niej i to pochłania moje dziecko na bardzo długo, bo tutaj wiecie, jest zdejmowanie, zakładanie, przemieszczanie, suwaki. Nie no, w ogóle rozwojowo te książeczki są genialne. Są też dla mniejszych trochę dzieci, taka mniejsza książeczka i prostsza, no bo to też musi być dostosowane do wieku i umiejętności dziecka, tak? Natomiast no tutaj przyszła nowa i ona przyszła właśnie dzisiaj, tuż przed naszym wylotem. Kolejna rzecz do samolotu dla Ari, Albik. Znacie Albika? Jak nie znacie Albika, to musicie go poznać. To jest u nas, no, hit. Po prostu to jest hit. Zajmuje dziecko bardzo długo. My teraz mamy mój elementarz, no i Aria już zna tą książeczkę na pamięć. Albika włącza się i po prostu dotykamy tutaj wszystko, nazywa.
Rower, niebieski, cześć, staw jest cały zamarznięty. Przy brzegu został zrobiony przerębel dla...
I teraz kupiłam jej, dobra, cicho, Albik.
Nie możesz odsłuchać pliku.
I teraz kupiłam jej nową, język angielski, żeby po angielsku była.
Pobierz muzykę.
I ta książka jest i po polsku, i po angielsku, tylko muszę wgrać właśnie plik do tej książki na Albika. Więc tą zostawiamy. Znaczy może wezmę ją, ale bardziej chodzi o tą nową, tak? Bo Aria jak ma coś nowego, to ją to pochłonie na dłużej, więc to też do samolotu zabieramy.
W ogóle niby.
Niby te Albiki mają tutaj wiek. Ta książka jest od 3 lat, ta książka jest od 6 lat w ogóle. Moje dziecko ma 1,5 roku i jest zakochane w tej książce, więc moim zdaniem ten wiek to ja bym się tym nie kierowała. W sensie ja się tym nie kieruję, tak? Ale dla Was, nie?
Nie wiem, czy są dla młodszych. Chyba są dla dwulatków, ale wtedy te nie są takie bogate te strony. Są takie bardzo prostsze te obrazki. Natomiast no, u nas się to sprawdza rewelacyjnie. Ja nie rozumiem dokładnie, o co chodzi z tym wiekiem tutaj, ponieważ moje dziecko od razu załapało, że jak weźmie ten długopis, tak, i będzie dotykać, to on będzie jej opowiadał wszystko i ona ma swoje ulubione miejsca, które najchętniej dotyka, więc nie czaję, nie czaję. 6+ tym bardziej. Jeszcze na Allegro takie dwie maty filcowe, też takie interaktywne. One to jest coś podobnego do tej książeczki, no tylko jakościowo <laughs> jest dużo słabsze. Ja wolę jednak to. Natomiast no tu też dużo się dzieje, tak? Tu się dużo dzieje, więc myślę, że to też fajnie może pochłonąć dziecko. Jakieś mazaki są, tutaj jest taka strona do rysowania, klamerki, do przepinania, odpinania. I właśnie wzięłam taką. No ta jest w sumie bardzo podobna. Więc tak, no to by było na tyle. No trochę tego jest, ale to są rzeczy, które wiem, że moje dziecko pochłoną na długo i że będziemy mieć taki fajny lot. Mamy, wiecie, dużo książeczek. Ja pewnie jakieś tam książeczki też wezmę, bo Aria ostatnio, no to głównie książeczki. No i lale. Więc dzidzie też wszystkie zabieramy, które mamy w domu. Jeszcze byłam na zakupach takich dla siebie, tak, żeby też dla siebie coś kupić na wyjazd. No głównie takiego ciuchowego, jakieś tam buty. I kupiłam też buty dla Ari, no bo u nas jest zima, tam gdzie lecimy jest lato, pięknie i słonecznie, więc no sandałki, nie? Jest takie dziwne w Polsce w zimę kupować sandałki. No i my kupujemy marki ML. Tylko i wyłącznie od nich buty kupujemy, bo po prostu tak fizjoterapeutycznie zdrowe są dla stopy dziecka i zawsze nam ktoś tam doradza te buciki, przymierzamy, żeby był odpowiedni numer, żeby nie było ani za mało, ani za dużo, żeby było wszystko, wiecie. No, tak więc takie buciczki. Też jakieś ubranka kupiłam Ari, no ale już nie będę ich pokazywać, to na wyjeździe może coś tam sobie zobaczycie fajnego.